Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Jacek Lempart z bloga System Trader. Na wstępie chciałem przeprosić za brzmienie mojego głosu, niestety mam małą chrypkę, więc mam nadzieję, że jesteście w stanie mnie zrozumieć. A dziś w tym filmie chciałem zrobić takie wprowadzenie do tak zwanych E T F-ów faktorowych. To jest taki pierwszy film, wideo w tym temacie. Będzie ich więcej, które będą wchodziły już zdecydowanie głębiej w tę tematykę. Dziś zależy mi, aby po tym filmie każdy, kto się dopiero pierwszy raz styka z tym tematem, miał już pierwsze wyobrażenie, czym to jest. A z kolei te osoby, ci z Was, którzy już coś wiedzą o tym, to będą mogli sobie tę wiedzę nieco bardziej ugruntować. A więc o co chodzi w tych E T F-ach faktorowych? Może zacznijmy sobie od takiego rysu historycznego. Otóż zanim w ogóle były E T F-y, zanim w ogóle mm, nawet były fundusze indeksowe w latach siedemdziesiątych, to po prostu każdy starał się jakoś inwestować na tym rynku w ten sposób, że dobierał sobie spółki do portfela, no i no starał się, żeby ten jego wynik inwestycyjny był jak najlepszy. Mówiąc krótko, nie było nawet mowy za bardzo o tym, ile e, zarabiał rynek, chociaż oczywiście były indeksy typu Dow Jones Industrial Average, czy w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym powstał indeks S and P pięćset, ale nie było technicznej możliwości, przynajmniej dla takiego e, przeciętnego inwestora, żeby zainwestować prosto w taki indeks. E, Mówiąc krótko, zgarnąć taką e, średnią rynkową e, i każdy po prostu dobierał te spółki do portfela według własnej strategii, według własnego uznania, czyli mówiliśmy de facto o tak zwanym zwrocie portfela, portfolio return. W latach siedemdziesiątych Jack Bogle z firmy Vanguard no, zrobił małą rewolucję, nawet nie taką małą, bo chyba największą, jaka była, można powiedzieć, w dwudziestym wieku, jeżeli chodzi o finanse, o inwestowanie. Mianowicie powiedział sobie tak, że zamiast walczyć z tym, aby do portfela dobrać najlepsze spółki, to po prostu zainwestujemy w cały indeks. I tak powstał fundusz indeksowy na właśnie indeks S and P pięćset. I wtedy już inwestorzy mogli inwestować w cały rynek, mogli, że tak powiem, zgarnąć market return, jak to się mówi po angielsku, czyli średnią rynkową. I to było po prostu pasywne inwestowanie. Zamiast wybierać poszczególne spółki do portfela, kupowaliśmy po prostu cały indeks, kupując po prostu jednostki funduszu indeksowego. Wtedy jeszcze E T F-ów nie było. Oczywiście to jeżeli ktoś inwestował pasywnie, natomiast wciąż byli aktywni inwestorzy, w większości nawet, i oni po prostu dobierali sobie nadal indywidualne spółki do portfela. Jeżeli udało im się pobić to, co dawała taka średnia rynkowa w postaci indeksu, no to można powiedzieć, że jak to się ładnie mówi, wygenerowali alfę, czyli można powiedzieć, że pasywne inwestowanie to jest beta, a jeżeli cokolwiek powyżej mamy, jeżeli chodzi o stopę zwrotu, to mamy tą alfę. Oczywiście ja tutaj to upraszczam, tak naprawdę proszę tutaj tych z Was, którzy są po finansach, nie wieszać po mnie tutaj psów, bo Zależy mi, aby ten film był prosty i przystępny od takiej strony praktycznej dla większości i żeby tutaj nie wchodzić w jakieś detale matematyczne. Natomiast później jeszcze zaczęła się popularyzować kwestia E T F-ów. I jak w latach siedemdziesiątych powstały fundusze indeksowe, tak w latach dziewięćdziesiątych w roku bodaj tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, chociaż nawet wcześniej jeszcze w, w Kanadzie powstał E T F, jak dobrze pamiętam, a później w dziewięćdziesiątym trzecim najstarszy przynajmniej amerykański E T F S P Y na indeks również S and P pięćset. No to to był krok do przodu, ponieważ tym razem już nie trzeba było kupować funduszu indeksowego, tylko można kupić było jednostki, można powiedzieć, takiego funduszu wprost na giełdzie, tak jak to się robi w przypadku kupowania chociażby spółek czy akcji na giełdzie. Natomiast to wszystko, wszystko jeszcze poszło krok dalej, ponieważ ludzie, mam tutaj na myśli ludzi z, ze środowisk akademickich, starali się zrozumieć, co stoi za tym, że jedna spółka generuje wyższą stopę zwrotu od drugiej. E, oczywiście ktoś mógł to gdzieś tam intuicyjnie rozumieć. Zresztą były podejścia do inwestowania już wcześniej, które może nie były w teoretyczny sposób tak formalnie opisane, ale jednak można było powiedzieć, że w latach trzydziestych Benjamin Graham inwestował e, i przyświecała mu idea inwestowania w wartość. Natomiast brakowało wciąż takich bardzo sformalizowanych opisów, co jest źródłem tego, że spółka jedna ma takie zwroty, a inna mniejsze lub większe. I w ten sposób powstawała baza do tego, żeby stworzyć tak zwane faktory, czyli takie czynniki, które definiowały nam, co jest źródłem właśnie tych stóp zwrotu. I w ten sposób, dobie-, dobiegając tutaj do roku dwa tysiące, dwutysięcznych lat generalnie, kiedy te E T F-y jeszcze bardziej się spopularyzowały, ale były one głównie popularne w takim wydaniu czysto pasywnym, czyli naśladowały te indeksy takie ważone kapitalizacją, o których za chwilę jeszcze więcej powiem. No to wtedy w latach dwutysięcznych zaczęły powstawać takie E T F-y, które bazowały również już i bazują na indeksach o innej konstrukcji. Właśnie takiej konstrukcji, gdzie możemy mieć już ekspozycję na tak zwane faktory. Czy to jest inwestowanie pasywne, czy już aktywne? No tu jest o tyle to utrudnione, że w gruncie rzeczy od strony inwestora to wygląda nadal pasywnie, ale tak naprawdę pod spodem już jest to aktywne zarządzanie, nawet jeżeli jest to wszystko oparte na ścisłych regułach. Ale o tym też za chwilę jeszcze sobie nieco powiemy. I taka największa popularyzacja tych E T F-ów tak zwanych faktorowych miała miejsce właśnie po krachu z roku, z lat dwa tysiące siódmym dwa tysiące dziewiątym, ponieważ wówczas, zwłaszcza wśród inwestorów pasywnych, było takie duże zniesmaczenie tym, że no, kto chce po prostu być takim przeciętnym inwestorem i inwestować w coś, co spada o ponad pięćdziesiąt procent i przez parę lat musimy mieć stratę.
I oczywiście tutaj z pomocą, powiem trochę nieco w cudzysłowie, przyszły faktory, też za chwilę sobie o tym jeszcze powiemy nieco więcej. Ale powiedzmy jeszcze wcześniej, zanim przejdziemy do tych faktorów głębiej, co było przed faktorami? No więc były te indeksy ważone kapitalizacją, czyli im spółka ma większą kapitalizację, tym ma większy udział w indeksie. I dla przykładu tutaj widzimy sobie S and P pięćset indeks i dziesięć największych spółek w tym indeksie. Jak widzimy, na pierwszym miejscu jest Apple, później idzie Microsoft, Amazon i tak dalej. I dwadzieścia sześć procent aż tego indeksu jest tak naprawdę pokryte przez dziesięć spółek, pomimo że w indeksie mamy pięćset spółek. A więc już widzimy, że to nie jest tak, że mamy S and P pięćset, mamy tam pięćset spółek i każda jest w takiej samej ilości, tylko one są ważone kapitalizacją. Zresztą tak jest najprościej też zrobić, ponieważ jeżeli ten Apple rośnie coraz bardziej, no to on ma w naturalny sposób coraz większą, e, większy udział w tym indeksie. Natomiast gdybyśmy chcieli mieć indeks, gdzie cały czas mamy takie same wagi wszystkich spółek, no to de facto każdego dnia musielibyśmy tutaj korygować ten indeks, żeby te wagi były na tym samym miejscu, co z kolei też generuje koszty. Dlatego też indeks ważony kapitalizacją był takim, jest takim naturalnym, że tak powiem, sposobem na odzwierciedlenie rynku. Natomiast problem jest taki, jak już powiedziałem, że nikt nie chce być przeciętny, a z definicji inwestowanie pasywne to jest godzenie się na to, że będzie mieć przeciętne wyniki. Przeciętne w rozumieniu po prostu średniej rynkowej. W praktyce okazuje się, że większość inwestorów ma poniżej przeciętnej te wyniki, ale to też jest historia na inną okazję. No ale czym są te faktory? Otóż faktory są niczym innym jak zbiorem takich charakterystycznych cech, które mają nam za zadanie tłumaczyć źródło zwrotu z inwestycji. Żeby nie było tak bardzo abstrakcyjnie od razu o finansach, to wyobraźmy sobie, że mamy dom i chcemy wycenić ten dom. I jest, możemy wymienić tutaj szereg takich czynników, które mają wpływ na to, jaka wycena, jak będzie wyglądała wycena tego domu, tak? Czyli ile ma pokoi, jaka jest powierzchnia, powierzchnia mieszkalna, jaka jest okolica, w którym ten dom się znajduje, jaki jest standard wykończenia. Te wszystkie czynniki, czyli faktory po angielsku, mają wpływ na to, jak będzie wyceniony ten dom. No i właśnie dokładnie w podobny sposób, analogicznie działa to w świecie finansowym, tyle że tam nie wyceniamy domu, a wyceniamy spółki. I indeksy faktorowe to są właśnie takie indeksy, które nie są ważone kapitalizacją, tak jak wcześniej pokazywane S and P pięćset, tylko są to już indeksy ważone innymi kryteriami. Czyli nie jest tak, że im większy, ma, większą kapitalizację ma spółka, tym ma większy udział w indeksie, tylko tym razem może być tak, że im dana spółka będzie miała więcej określonych cech, tym będzie jej więcej w indeksie, albo w ogóle będzie się znajdowała w tym indeksie, bo możemy sobie przefiltrować na przykład te spółki S and P pięćset i zamiast pięciuset spółek to włożyć tych spółek na przykład tylko sto, tylko takie, które będą spełniały określone warunki. No właśnie, i czy to nadal wówczas jest inwestowanie aktywne, pasywne, przepraszam, czy już aktywne? I tak naprawdę według mnie to już jest inwestowanie aktywne, chociaż no, faktycznie z poziomu inwestora może wyglądać to na inwestowanie pasywne, no bo jak sobie ktoś kupi E T F-a na, na tak zwane momentum, o którym często widzę w internecie ludzie piszą, ponieważ w ostatnich latach bardzo ładnie przyrastał, no to nawet jeżeli ktoś kupi sobie takiego E T F-a i będzie trzymał w tym portfelu, to nie oznacza, że jest to pasywna inwe-, inwestycja. Ta fasada owszem jest pasywna, natomiast pod spodem to, co się dzieje w takim E T F-ie, to już bynajmniej pasywne nie jest. Jest to jak najbardziej aktywna strategia. Tyle, że po prostu w wydaniu takim pasywnym, dlatego że w oparciu o indeks, tyle że oparty na faktorze, w tym przypadku na przykład momentum, i z poziomu faktycznie inwestora to wygląda jako coś pasywnego. Natomiast nie jest to aktywne w takim rozumieniu tradycyjnym, że inwestor sam, samodzielnie sobie dobiera te spółki do, do portfela i wtedy konstruuje w ten sposób portfel według swoich kryteriów. Tutaj kupujemy E T F-a, tyle że pod spodem to, co się dzieje w tym E T F-ie, może przypominać, a wręcz może być nawet tym samym, co robi inwestor, który sobie indywidualnie dobiera te spółki, jeżeli się kierują tymi samymi regułami. No jakie są te czynniki? Tych czynników tak naprawdę jest bardzo wiele i tutaj właściwie jest to tylko ograniczone fantazją i pomysłowością tych osób, które tworzą takie faktory. Natomiast nie dajmy się ogłupić, tak naprawdę takich faktorów, takich kluczowych, to można wymienić powiedzmy cztery, pięć, sześć. Sam Eugene Fama również do tego zachęca, żeby nie mnożyć ich zbyt dużo, bo one po prostu później są tak naprawdę tylko pewnymi odmianami tych podstawowych faktorów. M S C I podaje sześć takich faktorów, to jest value, size, momentum, high yield, quality i low volatility. I pięć z tych ja sobie tutaj pokrótce za chwilę nieco bardziej omówię, a później w przyszłych filmach wejdziemy jeszcze głębiej w temat.
Często też przy okazji tych faktorowych E T F-ów można znaleźć określenie smart beta. No i to jest trochę śmieszne, ponieważ no nie ma czegoś takiego jak smart beta, bo jest beta, czyli powiedzmy to, co daje nam rynek, jest alfa, czyli to, co mamy powyżej zwrotu z bety, czyli więcej. Natomiast no, marketingowcy rządzą się innymi prawami, no więc żeby to było miłe dla ucha, stworzyli coś takiego jak smart beta. Tak naprawdę są to strategie regułowe, Morningstar z kolei nazywa je strategic beta. Natomiast no, są one powszechnie wykorzystywane przez E T F-y, te, te, te faktory, więc, więc tak naprawdę rozróżnimy tutaj dwie kwestie, kwestie marketingowe od kwestii takich już czysto merytorycznych. No i teraz przejdźmy sobie tak pokrótce, dosłownie ja tylko zamarkuję kilka takich faktorów, a w kolejnych nagraniach, kolejnych materiałach wejdziemy już głębiej w tematykę. Pierwszy taki faktor, rozmiar, size. Otóż no, rozmiar ma znaczenie, dosłownie. Pierwsze wzmianki o tym rozmiarze czy wielkości spółki były w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, to znaczy wzmianki w tym znaczeniu, że pan Barnes zauważył, że małe spółki, spółki o małej kapitalizacji, czyli w Stanach Zjednoczonych te o kapitalizacji poniżej dwóch miliardów, mają, generują w czasie większe stopy zwrotu. I tak wychodziło z jego badań. Natomiast no, nie jest to tak zupełnie za darmo, ponieważ to się niestety wiąże z tym, że ktoś musi no, wziąć na swoje barki więcej zmienności, a co gorsza, może się okazać, że też koszty transakcyjne będą wyższe, no i wtedy pytanie jest, czy nadal ta premia za, za to ryzyko będzie utrzymana. Ale o tym sobie jeszcze opowiemy przy innej okazji, przy kolejnych materiałach. Kolejny faktor, wartość, value. Tu z kolei, chociaż tak formalnie w sensie akademickim opisany dopiero pierwszy raz w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim przez pana Basu, to wcześniej oczywiście inwestowanie w value było znane, chociażby przez słynnego, wykorzystywane przez słynnego inwestora ojca, że tak powiem, można powiedzieć, wychowującego w, w duchu inwestycyjnym value Warrena Buffetta. Mam na myśli Benjamina Grahama. W latach trzydziestych dwudziestego wieku wraz z Davidem Doddem oni tutaj mocno popularyzowali taką metodykę podejścia do rynków, gdzie się kupuje po prostu spółki value, czyli spółki powiedzmy tanie fundamentalnie. To jest oczywiście znów dość trudne określenie, co jest tanie, a co nie jest tanie. I to nie jest też materiał, w którym będziemy o tym mówić. Natomiast przykładowe metryki, które mogą nam w-, pomóc w określeniu tegoż, to jest price to book, czyli rynkowa wycena spółki do wartości księgowej, price to earnings, czyli relacja ceny akcji do zysku na akcję, czy forward price to earnings, czyli relacja ceny akcji do prognozowanego zysku na akcję.
Momentum. To jest mój ulubiony faktor, z którego ja sam korzystam. Tutaj z kolei pierwsze wzmianki w roku dziewięćdziesiątym trzecim. Takie znane opracowanie pana Jagadish i Titman. Natomiast to nie jest tak, że wtedy w ogóle momentum powstało. Oczywiście inwestorzy wcześniej skorzystali z momentum w mniej formalny sposób, czy nie opisując tego w tak formalny sposób, jak to zrobili ci panowie. Natomiast oni jak gdyby pierwsi tutaj w sposób taki, powiedzmy, teoretyczny wykazali, że trendy ceny ma po prostu tendencję do kontynuacji. Mówiąc inaczej, jeżeli jest spółka w trendzie wzrostowym, to jest większa szansa, że ten trend będzie kontynuowany niż to, że żebyśmy zajmowali krótką pozycję na takiej spółce i, i przewidywali spadki. Eugene Fama, który jest noblistą i również tutaj dużo zrobił, jeżeli chodzi o badanie faktorów, powiedział, że to jest jeden z takich no, głównych, głównych czynników rynkowych, to momentum, taka podstawowa anomalia rynkowa. Natomiast z momentum są też problemy takie, że jeżeli one są, te, to momentum jest w odniesieniu do spółek indywidualnie kupowanych do portfela, no to tu musimy uważać na koszty, bo mogą być te koszty transakcyjne dość wysokie. No i też jest niebezpieczeństwo frontrunningu, to znaczy jeżeli jest publicznie znany E T F i wiadomo, co będzie się zmieniało w tym portfelu ze względu na momentum, no to ktoś może ubiec taki E T F, taki fundusz i zrobić to wcześniej, zmniejszając tą premię. Kolejny faktor to quality. No tutaj jest trudniej powiedzieć, czym jest quality. Tutaj tak żartobliwie jeden z panów w, w Barron's napisał, że jest to quality is the stuff I own and the crap, and crap is the stuff I don't own. No okej. Jest to trudno tak naprawdę powiedzieć jednoznacznie, czym quality jest i każdy może interpretować i implementować to w inny sposób. Nie ma takiej jednoznacznej definicji. Natomiast generalnie przyjmuje się powszechnie, że są to spółki o niskiej zmienności zysków, o wysokich marżach, niskim zadłużeniu, niskiej dźwigni operacyjnej, niskim ryzyku specyficznym i wysokiej jakości zarządzania. No i jeszcze niska zmienność, low volatility, to z kolei mamy taki faktor, który wyszukuje spółki o najniższej zmienności i korelacji z innymi spółkami. Jest to uznawany, jest ten faktor uznawany za taki faktor defensywny, czyli jego celem nie jest maksymalizacja zysku, a przede wszystkim minimalizacja zmienności. To tyle teorii na dziś, a jak wygląda praktyka i, i w ogóle więcej szczegółów, jak to wygląda od środka, będę poruszał w kolejnych materiałach. Zapraszam serdecznie, dziękuję za uwagę, pozdrawiam, bye bye.